Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Dark Sector. Będziemy grać. No, jak zwykle w Dark Sector się gra. Dobra. Włączyłem stoper, więc jest elegancko. Kontynuujemy grę. Dobra, gdzie my tu byliśmy? Aha, tutaj. Dojdziemy! Skrzyneczka moja, skrzyneczka moja. Amunicji więcej. Dobra. Ty zginiesz! Ktoś jeszcze chce zginąć? Śmiercią bolesną? Mam dysk i nie waham się go użyć. A tutaj już niebieskie, tak? Nie lubię niebieskich. Chciałoby się mnie zabić, co? Patrz. Ha, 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 widzisz jakim pięknym shotem... Ło! Tarcza! Ładnie go wykończymy. Odetniemy mu główkę. Krwawa gierka. Nie no, widziałem krwawsze. Coś tu we mnie chce jeszcze mnie zabić, prawda? To wezmę sobie jedno zamrożenie. O, wziąłem dwa. Widzę! Kurczę! Z boku mnie jakiś typ pojechał. Tak, też cię rozumiem. Weźmy znowu skrzyneczkę. A ktoś tam mi napisze pod filmikiem smacznego, to od razu dziękuję. Żebyście nie musieli się główkować, co jadłem, to to jest słonecznik. Double kill. O, widzieliście, jak się schował? Doskoczysz do mnie, czy nie? Ty tak się ze mną chcesz bawić. Tutaj mnie ostatnio z tej strony coś zabiło. Jest! Giń. Nie będę się z tobą patyczkował. Jak poprzednio. Widzieliście, jaki farciarz? Walka wręcz. I znowu ładnie wykończymy przeciwnika. Kapitulacją głowy. Patrzcie, jeszcze jeden. Jeszcze ktoś? Tam coś biega w ogóle. Odetnę mu ładnie głowę.
Długo to trwa, ale... Jestem ciekaw, jak się tych niebieskich wykańcza. Będę musiał kiedyś sprawdzić. Jak będę na tyle blisko, żeby móc wykończyć przeciwnika. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Jaki słowotok mi się dzisiaj otworzył. Charge the enemy. Aaaa! Żartowałem! Jaki ty wytrzymały. A to mnie dusi! Ajdź, nie udało się. A jednak. <laughs> Znowu double kill. Za dużo lola, będę musiał go kiedyś odstawić. Quadra kill. O nie, pomyliłem się. Quadra. Z każdym odcinkiem mi chyba coraz lepiej idzie. Zastanawiam się, co nagrać po Dark Sectorze. No tak, I like train. Tu jesteś, brzydalu. Many ci nie wolno używać. Zginiesz, bo ci many nie wolno używać. O, to ten niebieski chyba. No niebieski. Czego? Nie, czerwony, szkoda. A myślałem, że niebieski. Myślałem, że go ładnie pojadę. Następny czerwony. Co to tam jest? Church! A, znowu kolejny mobek w stylu zabij mnie. Haha, ja mam tarczę, a ty nie. Właśnie zginąłeś. Dobra, idziemy dalej. Jakieś kanały, nie podoba mi się to. Dobrze, że zapisywanie. Nie, jak ja ich nie lubię, kurde. To jest tak dla mnie wredna istota.
No. Ło! Jaki gang! Patrzcie, następny. Próbował mnie zgankować. Jakiś gragas. Więcej was matka w domu nie miała. Giń! Nie chcę tak młodo umierać. No, spacja, by wykończyć przeciwnika. Oderżnę ci łapę i zginiesz. Bo ci kamery nie wolno używać, ty gnojku. O Jezu, nie... Jest niebieski! Nie, czerwony. Giniesz. Ty też zginiesz. Mhm, i co jeszcze? No oczywiście, że te moby. Double kill. Skąd? Stamtąd cwaniaczek do mnie celuje. Widzieliście, jak się schował? No, zginął. Jeszcze jakiś? Jeszcze jakiś ma jakieś wąty do mnie? Nie wiem czemu, ale mi się to nie podoba. Myślę, że się rozbije na mniejsze kawałki. Amunicja mi się kończy. Jest ogień, wezmę ogień. Naprawdę powiadam ci. Chyba do mnie strzelają. Nie, nie do mnie. Tam na górze się ich pozbędę najpierw. Z nimi będę miał większe problemy. Dobra, zabity. Ciekawe, z czym się tu ubili. Dobrzy są, jak se poradzili z tamtymi mobkami. Ło, i ten duży, great! Stupid beer over here. Wezmę sobie twoją broń, gościu. Gdzie? Skąd? Dobra, zabity. Teraz mi ten potwór duży został.
Wow! Powiem tak, pozdro and poćwicz. Jak mi hitnął. Rasa porządnie. Dobra, nawet ognia nie będę brał, bo to nie ma sensu. Z tego co widziałem, to mi się tu nie przyda. Dobra, nie żyjesz. Chcesz strzelać? Wiesz, pojadę cię w ten sposób. Gdzie ty mi się tu schowałeś? Kurde. Miałeś farta, gościu. No, odbiłem. Dobra, nie będę się na razie z tamtym typem bawił. Dobra, zabity. Tamten gościu na tej wieżyczce mnie denerwuje. Great, stupid beard over here. Jeszcze ktoś? Zanim tam podejdę. Na pewno ten duży zaraz tu wylezie. Tak będzie najbezpieczniej go załatwić. No i co teraz? Jesteś taki niewinny. No. No nie korzystałem z tego kręcenia się dysku. Ale zdetonować zawsze też można. Znowu zapisywanie, jak tam z czasem stoimy? 12 minut, 18. Dobra, to powiem tak. Mam nadzieję, że się wam podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku.